Się nie zawiodą ze stadionu piłkarskiego przy ulicy Zborowskiej w Zielonej Górze.
W hicie piętnastej kolejki, piętnastej ostatniej rundy jesiennej.
Serdecznie się z Państwem witam, Piotr i zapraszam na mecz pomiędzy Stelmetem U K P.
Na wejdzie w bramce z numerem dwunastym Wojciech Fabisiak.
Podanie z pomocą przyszedł Bartosz Typkior, teraz wysoko ustawiony bliżej linii środkowej boiska wślizgiem wybija piłkę poza linię boczną boiska od autu Ślęza Wrocław.
cztery do zera. Mecz prowadzony w anormalnych warunkach z powodu opadów śniegu, ale mimo to rywale
Walka w środku boiska, Dominik Skrzyński przewracany leży na boisku, ucierpiał w tym starciu z Reiterem i Reiter ukarany przez Sławomira Lesińskiego.
cztery bramki. Bramki strzelali poprzednik dla Ślęzy w ostatniej kolejce strzelali Piwo niekorzystnego
Olejniczak z kolei do Góreckiego. Górecki ma trochę miejsca w środku boiska, szarpnął z przodu, podawał do Figiela, ale Figiel z problemami nie przejmuje tej piłki.
po stronie gospodarzy. Okazji, oczywiście naszym boisko Konrada ale obsługująco wiele akcji ofensywnych.
No i Ślęza Wrocław na końcu, ale świetnie teraz wyjście, ładnie odczytał grę Jacek Bąk, dośrodkowanie w pole karne, było z problemami Gąsiorowski kontrolował teraz.
Dodaje to oczywiście zawodnik, który potrafi prowadzić piłkę nie patrząc na to. Kacper Dworak, a teraz będzie kartka numerem jedenastym zawodnika rywali Konrada Hajdamowicza. Brutalny faul w tej sytuacji Hajdamowicza.
Piąta minuta
Zdecydowanie.
I panie, pociągnij, pociągnij, pociągnij!
Dobrze, idzie!
Jezus!
Kurwa, ale spierdylili teraz!
Ładnie, ładnie!
Nie no sędzia, kurwa, jego mać!
Strzelaj! Graj!
No panowie, do ostatni, do ostatni!
I właśnie, właśnie! Pięknie, o to chodzi, daleka!
Dalej! Na bramę! Woo!
No
Kurde, nie ma komu.
O ja pierdolę, nie jest dobrze.
Żółtym kartą.
A no dobra, okej. Ole!
Jest. Nie ma. I tu, tak jest. No. To ma być brama. No Boże, idź.